Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witamy i pozdrawiamy wszystkich słuchaczy i telewidzów Radia Fara. Tych wszystkich, którzy jednoczą się z nami na Wzgórzu Kalwaryjskim. Kalwaria Pacławska, Wielki Odpust Kalwaryjski. To niesamowite wydarzenie, które gromadzi corocznie wielu, wielu wiernych, nie tylko z Podkarpacia. Jak usłyszałem dzisiaj, jeden z pątników wyszedł pieszo z Wielkopolski piętnastego lipca. Dzisiaj dotarł z grupą brzozowską tutaj na to Wzgórze Kalwaryjskie. Tutaj się zawierzy Matce Bożej po rekolekcjach trzydziestotrzydniowych, więc można by powiedzieć sanktuarium ogólnopolskie, gdzie gromadzą się pielgrzymi z różnych zakątków naszej ojczyzny, ale także i za granicy, bo wiemy, że mimo wojny zdążają tutaj pielgrzymi z Ukrainy. Za chwilę będą tutaj na Wzgórzu Kalwaryjskim. Moi drodzy, rozpoczynamy ten cykl transmisji z tego szczególnego miejsca, z tego naszego sanktuarium, jakże ważnego, jakże gromadzącego wielu, wielu pielgrzymów. My często uczestniczymy w Eucharystii, która jest tutaj sprawowana, a podczas Wielkiego Odpustu jest kulminacja, można by powiedzieć, tej naszej modlitwy, kiedy spotykamy się także ze słuchaczami Radia Fara, z telewidzami i z tymi wszystkimi, którzy tutaj przybywają. Do mikrofonu, do tej pierwszej rozmowy zaprosiłem ojca Krzysztofa Chórę, gwardiana klasztoru i kustosza Sanktuarium Męki Pańskiej Matki Bożej w Kalwarii Pacławskiej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, spokój i dobro.
Pokój i dobro, pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy i telewizji Radia Fara.
Bardzo się cieszymy, ojcze gwardianie, że jesteśmy tutaj, że możemy rozmawiać ze sobą. Kalwaria zawsze ma jakieś hasło. Pod jakim hasłem się spotykamy w tym roku?
Oczywiście w tym roku przeżywamy sto czterdziestą rocznicę koronacji Matki Bożej Kalwaryjskiej koronami papieskimi, ale także i czterdziestą rocznicę kanonizacji ojca Maksymiliana Kolbe.
To są dwie bardzo ważne rocznice, które tutaj będą wybrzmiewać na tym Wzgórzu Kalwaryjskim. Co należy do najważniejszych punktów tego naszego świętowania tutaj podczas Wielkiego Odpustu Kalwaryjskiego?
No, dzisiaj przychodzi, przeżywamy dzień przyjścia na Kalwarię, przybywają pielgrzymki piesze, jedna za drugą, witamy, roz, rozlokowują się na, na, na swoich miejscach noclegowych, a jutro rozpoczynamy uroczystości pogrzebu Matki Bożej, potem dróżki wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. W następnym dniu, czternastego sierpnia, przeżywamy dróżki Pana Jezusa i piętnastego sierpnia uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny.
To są takie najważniejsze punkty. Każdego dnia zapraszamy szczególnie na godzinę osiemnastą, gdzie będzie sprawowana uroczysta msza święta. Kto będzie tym Eucharystią przewodniczył?
Dzisiaj w wieczornej Eucharystii będzie przewodniczył ksiądz biskup Krzysztof Chudzio, jutro arcybiskup Bambergu z Niemiec, ksiądz Ludwik Schick, który był od samego początku związany z ojcem Maksymilianem. Co roku przybywa do Oświęcimia właśnie czternastego sierpnia, żeby tam w rocznicę jego śmierci przewodniczyć, a także brać udział w uroczystościach związanych właśnie z upamiętnieniem tego wydarzenia. No i piętnastego sierpnia, czternastego sierpnia przewodniczył będzie wieczornej Eucharystii arcybiskup Adam Szal, a w sumie odpustowej piętnastego sierpnia nasz prowincjał ojciec Marian Gołąb.
To są, moi drodzy, kapłani, biskupi, którzy będą przewodzić naszym modlitwom. To bardzo ważne, ponieważ arcybiskup Adam Szal jest w drodze tutaj właśnie na Wzgórze Kalwaryjskie, pielgrzymuje z różnymi grupami, ale też, moi drodzy, dzisiaj jeszcze usłyszymy w naszych programach ze studia właśnie także rozmowę z księdzem arcybiskupem. Moi drodzy, Kalwaria się zmienia, Kalwaria jest co roku inna. Cieszymy się tutaj od marca, od końcówki marca nowymi pomieszczeniami. Jakie to są pomieszczenia?
Oczywiście oddaliśmy duże sale dla pielgrzymów, salę konferencyjną, a także sale związane z wystawieniem naszych różnych rzeczy związanych z Kalwarią, poświęconych i założycielowi pierwszemu, Andrzejowi Maksymilianowi Fredrze, także Szczepanowi Dwernickiemu. Jest sala maryjna, jest sala misyjna, a także poświęcona arcybiskupowi.
W tym momencie gdzieś ta nazwa ucieka nam, ale za chwilę może się przypomni. To też bardzo ważne, moi drodzy, żebyśmy wiedzieli o tych wystawach, dlatego że tutaj już pielgrzymi mówią, dowiedzieliśmy się, że jest tutaj miejsce, gdzie można zobaczyć wystawę. Więc też tutaj zapraszamy, czy o każdej porze tak można wejść?
No dzisiaj jeszcze będzie wystawa do wieczora czynna Maksymilia Dwernickiego i Fredry, natomiast jutro i pojutrze w godzinach popołudniowych, kiedy pielgrzymi będą wracać z dróżek kalwaryjskich, już na spokojnie będzie można także i zaglądać do tych sal wystawowych.
Bardzo nas to cieszy, że te sale wystawowe są tutaj na Wzgórzu Kalwaryjskim. Ja przyznam się, że byłem nie tak dawno tutaj, żeby porozmawiać z ojcem Gwardianem na temat Wielkiego Odpustu i wtedy jeszcze nie było choćby napisów, że jest sala pielgrzyma, że jest piękna sala, no widowiskowa też i tutaj teraz już na Kalwarii konferencyjna, więc zmieniamy się tutaj, moi drodzy, po to, żeby było wygodniej pielgrzymom, bo chyba taki jest cel.
Oczywiście To wszystko służy udogodnieniom dla pielgrzymów. Ta sala pielgrzyma pomieści prawie trzysta osób, więc zapraszamy. Są stoły, krzesła, można usiąść, wypocząć, posilić się w wolnej chwili, ażeby nabrać sił do dalszego pielgrzymowania.
Piszę na słupach informacja taka, że tanio i smacznie. <laughs> Więc na pewno tak będzie w sali pielgrzyma, moi drodzy. Więc tam Państwa odsyłamy. Czy wjazd na Kalwarię jest taki normalny, czyli możemy tu przyjechać, możemy gdzieś zaparkować?
Oczywiście miejsca jest dostatek na Kalwarii, zawsze każdy coś tam znajdzie sobie dla siebie miejsce. My dysponujemy parkingami klasztornymi i zawsze do zapełnienia są otwarte te parkingi. Gdyby była już taka sytuacja, że nie możemy przyjąć, wtedy służby będą kierowały na inne parkingi związane właśnie z grupą kaplic Ukrzyżowania.
Moi drodzy, warto przyjechać tutaj na Kalwarię Pacławską, bo tutaj także jest bezpiecznie. Ojcu Gwardianowi dziękuję za tę rozmowę. Życzymy pięknych przeżyć przez ten czas Wielkiego Odpustu Kalwaryjskiego. A ja w tym momencie już głos oddaję Łukaszowi Sztolfowi, który już z gościem oczekuje, by powiedzieć Państwu o bezpieczeństwie na Kalwarii.
Witam serdecznie i pozdrawiam. Ksiądz Andrzej już mówił, że tutaj jest bezpiecznie, ale żeby było bezpiecznie, musimy my tutaj, pielgrzymi, pątnicy i wszyscy, którzy będą w tych dniach odwiedzać to święte miejsce, zachowywać różne ważne przepisy, zasady, żeby rzeczywiście było bezpiecznie. O tym bezpieczeństwie porozmawiam z Łukaszem Szarugą, szefem Przemyskiej Grupy Polski Czerwony Krzyż. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Łukaszu, zacznijmy może od tego, jakich zasad powinniśmy przestrzegać, takich elementarnych, o czym powinniśmy pamiętać, co zrobić, a co nie robić.
Przede wszystkim pamiętajmy, żeby mierzyć siły na zamiary. Bardzo często zdarza się tak, że przychodzą na Kalwarię osoby po różnych chorobach, które nie ruszają się na co dzień i w czasie dróżek kalwaryjskich, które są bardzo wymagające, no po prostu nie dają rady wyjść na górę i musimy takim osobom pomagać dostać się na górę albo zjechać z nimi na dół, więc tutaj ta rozwaga jest bardzo ważna. Pamiętajmy również o tym, że jeżeli leczymy się na co dzień, przyjmujemy jakieś leki, mamy choroby, żeby te leki zabrać ze sobą, ponieważ na Kalwarii nie jesteśmy w stanie zapewnić wszystkich leków na, na wszystkie choroby, więc bardzo ważne jest, aby pielgrzymi mieli swoje leki, które przyjmują na co dzień ze sobą. Kolejnym elementem, o którym warto, warto pamiętać, jest odpowiednia odzież. W tym roku pogoda na Kalwarii jest bardzo kapryśna. Mamy chwilę z ogromnym słońcem, jak było przed chwilą, teraz nam się zachmurzyło, więc warto zadbać o to, aby ta garderoba była i przygotowana na wysokie temperatury, ale też na chłodniejsze chwile. Warto pamiętać o tym, żeby zabrać nakrycie głowy. Przy, przy dużym słońcu na pewno bardzo się przyda. Wygodne buty, bo mamy sporo drogi do przejścia na dróżkach kalwaryjskich. I, i kolejną zasadą, którą warto pamiętać, to jeżeli chcemy nocować na Kalwarii Pacławskiej, czy to w stodole, czy, czy w namiotach, To żeby zabrać ciepły koc, ciepły śpiwór, bo noce na Kalwarii są już naprawdę zimne. Kolejnym elementem, o którym warto przypomnieć, to to, że jeżeli czujemy się gorzej, mamy gorączkę, kaszel, mamy w ostatnich dniach utratę węchu lub smaku, to zostańmy w domu. Nie wybierajmy się na Kalwarię. Co prawda stan, stan epidemii został już zakończony, zmieniony na stan zagrożenia epidemiologicznego, ale w ostatnim czasie notujemy dosyć dużo przypadków zachorowań na koronawirusa i pomimo starań franciszkanów, dezynfekcji, mnóstwo miejsc, gdzie można te ręce umyć, to jednak ciężko na Kalwarii zachować dystans i, i, i cały czas dbać o tą dezynfekcję, więc takim osobom radzilibyśmy, aby, aby zostały po prostu w domu.
I to są podstawowe zasady, o których powinniśmy pamiętać. Natomiast jeśli już coś nam się przytrafi, jeśli będziemy mieć jakiś problem, czy zdrowotny, czy jakikolwiek, powiedzmy okołomedyczny, to gdzie szukać ratowników Polskiego Czerwonego Krzyża?
O bezpieczeństwo pielgrzymów na Kalwarii Pacławskiej nie tylko dba Polski Czerwony Krzyż, ale również Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego w Przemyślu oraz pracownicy Wojewódzkiego Szpitala imieniem Świętego Ojca Pio w Przemyślu, więc wspólnie jak gdyby tworzymy to, to, to zabezpieczenie medyczne. Natomiast tam, gdzie, gdzie można nas znaleźć, przede wszystkim punkt medyczny w domu pielgrzyma. Jest to miejsce znane już od kilkunastu lat, cały czas tam całodobowo przyjmujemy osoby, którym dolega cokolwiek. Jeżeli ktoś waha się, ma, ma jakieś wątpliwości, proszę się nie bać, proszę przyjść, na pewno pomożemy. Oprócz tego, w zależności od punktów programu będą tworzone kolejne punkty medyczne. W czasie pierwszego dnia dróżek taki punkt medyczny będzie przy grobie Matki Bożej po drugiej stronie Wiaru. Drugiego dnia dróżek tradycyjnie na Gradusach, bo tam gromadzi się bardzo dużo osób, więc również w tych punktach medycznych w czasie dróżek będziemy posługiwali. Oprócz tego przy różnych punktach programu, czy to będą dróżki, czy to będzie msza święta na placu kościelnym, zawsze będą dostępne patrole piesze, więc jeżeli Państwo zobaczą ratowników, zawsze można ich poprosić, chętnie podejdą, na pewno udzielą tej pomocy. W czasie dróżek też będzie z nami kład, który ewentualnie, tak jak na początku wspomniałem, jeżeli komuś braknie sił, na pewno pomoże dostać się na górę w bezpieczne miejsce, więc tych, tych punktów, gdzie nas można zobaczyć, jest bardzo dużo, ale możemy też skorzystać z pomocy innych służb. Jeżeli zobaczycie Państwo policję czy strażaków, oni również mają z nami łączność, więc nie będzie problemu, żeby poinformowali nas o tym, że ktoś potrzebuje pomocy.
Zapowiada się rzeczywiście bardzo bezpiecznie. Ale podajmy może też numer alarmowy, taki tutaj na Kalwarii. Jeśli by się coś wydarzyło w nocy o północy, że tak powiem, to na jaki numer powinniśmy się dodzwonić?
Na Kalwarii oczywiście obowiązuje numer ratunkowy dziewięć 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 lub numer sto dwanaście. Na pewno dyspozytor poinformuje odpowiednie służby, będziemy mogli dotrzeć do, do osób poszkodowanych. Natomiast jest też numer tutaj na miejscu stacji komórkowy, na który możemy dzwonić. Jest to numer osiemset osiemdziesiąt sześćset trzydzieści trzy dziewięćset pięćdziesiąt dwa i on cały czas jest z ratownikami na miejscu, więc pod ten numer również można dzwonić. Będziemy wtedy starali się jak najszybciej udzielić tej pomocy.
I na zakończenie, w jakiej kondycji są ci, którzy tą pomoc będą nieść? Ratownicy, odbyliście już pewnie jakieś obozy, jakieś przygotowanie.
Oczywiście, zawsze zwyczajem naszej grupy przed odpustem kalwaryjskim przechodzimy obóz szkoleniowy na Kalwarii Pacławskiej dla naszej młodzieży. W tym roku również taki obóz się odbył, więc jesteśmy przygotowani, zmobilizowani, a także już mamy kilka spacerów po kalwaryjskich dróżkach za sobą, więc na pewno kondycja też dopisze.
Kondycja dopisze, teren zlokalizowany, więc wszystko zapowiada się bezpiecznie. Bardzo serdecznie dziękuję za tą rozmowę i za to, że mogliśmy powiedzieć o tym bezpieczeństwie w Kalwarii Pacławskiej.
Dziękuję również i zachęcam wszystkich do odwiedzenia Kalwarii Pacławskiej.
Oczywiście do tej zachęty się y, przyłączamy. I drodzy Państwo, zapraszam także na wejścia Studia Kalwaryjskiego o godzinie piętnastej trzydzieści pięć, szesnastej trzydzieści pięć oraz do transmisji mszy świętej wieczornej o godzinie osiemnastej oraz nabożeństwa maryjnego o godzinie dwudziestej. Tymczasem pozdrawiam serdecznie wszystkich telewidzów i radiosłuchaczy z Kalwarii Pacławskiej, mówiąc do usłyszenia, do zobaczenia z Panem Bogiem.